Wymordy moje, tutaj Hunter Bright na was w kolejnym odcinku z Bawk Bawk Battles, czyli minplexowe Minecraft Party, słuchajcie. Wow, bym prawie spadnął. O, spadłem. <laughs> Lecę do smoka. Ale powoli. Nie śpieszy mi się tak bardzo. No i dobra, słuchajcie, będziemy mieli pierwszą a, minigierkę. Minigierką jest roz, rozwalanie balonów prawdopodobnie. Znaczy po prostu rozwalać bloki, tak? Nie możemy spaść na czerwoną, bo nam cofnie wynik. Pierwszy do dziesięciu wygrywa. Ok. Lecimy. Raz. Cholera, wylądowałem na czerwonym. Jeden. Yy, pokazuje mi, że cztery ja mam skora. Pięć. Sześć. Siedem. O. Osiem. Dziewięć. Jeszcze jedno. Jest! Udało się. Dobra, jeszcze trzy osoby zostały. Dwie. Na dole na pasku mamy jakby pasek expa, nie? To jest właśnie pasek, którym pokazuje, ile osób jeszcze zostało do ukończenia konkurencji. No. Oraz czas. O kurczę, tego nie lubię. Trzeba kopać piachu, żeby znaleźć jakieś tam yy, wyposażenie i po prostu potem się tłuczemy. Nie mam problemu, żeby cokolwiek znaleźć. Widzicie, znaczy słychać już nawet, że ktoś coś tam znalazł. Mogę się tylko modlić, żeby po prostu mnie nie romnęli od razu. Tutaj nic nie ma. O, no super. Super! Ten w ogóle diaksowego miecza znalazł. Ja cię nie mogę. Bok bok commands. Moje inwentory jest pełne bloków i muszę je kłaść na ziemi. Okej. I trzeba pamiętać, żeby nie kłaść, że trzeba kłaść obok swoich bardzo bloków. Nie mogę zbyt blisko innych graczy stawiać tych bloków. To jest dodatkowe utrudnienie w tej minigrze. Ale dobra. Na razie sobie radzę. Tu. Nie mogę. To tutaj. O cholera, nie, nie, nie udało mi się. Demet. Bok, bok, comments. Co my teraz mamy? Uderz pięć świń. Wszystkie chrumkłem. Chrumkłem wszystkie. Co my teraz tu mamy? Bok, bok, comments. Musical Minecraft. Minecart. Czyli musimy skoczyć do wagonika, jeżeli y, muzyka przestanie grać. Jeżeli będzie zielony kolor.
Kurde! No i cholera, dwa życia mam tylko. O, to jest lawa. Tak, lava run. Czyli po prostu trzeba biec do obsydianu. Dobra, gdzie mamy obsydian? Tutaj. Okej. Tutaj mamy kolejny obsydian. Ty bok boku ty! Tu jest kolejny obsydian. Ty bok boku ty. To jest bok bok z niego. O dobra, tutaj jest. O! Patrz, dał radę. O ja, ktoś przeskoczył, ale musi być wkurzony. Kolejny padł. Nie, jeden tylko padł, dobra. Ale jest trochę niebezpiecznie, muszę przyznać. Dobra, ostatni będzie teraz. No i elegancko. Lecimy z kolejnym wyzwaniem. Tutaj mamy parkura, tylko że do góry. Musimy wskoczyć jak najwyżej. Dobra, no to próbujemy. Jeszcze raz. O, tu elegancko. O, shit. Trochę spadłem, ale jest dobrze. Dalej się trzymam. Dobra, byłem bardzo wysoko. Prawie na samej górze byłem. Ty, nieźle. O cholera, to jest ciężkie. Trzeba znaleźć Diamond Ore. Gość ma w ogóle pięć żyć. Udało mi się znaleźć Diamond Ore'a. To przeżyłem. Dobra, fale bloków na nas lecą, musimy uważać na nie. Dobra, z której strony będzie? Tutaj. Co? Jakim cudem mnie to trafiło? Ja cię nie mogę, aż nie wierzę. Mini one in the chamber to jest. Jak teraz mnie trafią, no to to leżę, nie? O, ten ślimak poszedł spać, zginął. Dobrze. Miałem tylko jedno życie. It's raining anvils. Dobra, czyli teraz kowadła z góry.
O, zmieniają pozycję. Mhm. Dobra, udało mi się. Bok, bok comments. Aha, mamy atakować team przeciwny. Została nas piątka, jesteśmy na dwójkę, dobra. No kurwa, naprawdę! Panie, to jest tak niesprawiedliwe. To jest tak niesprawiedliwe. Dobra, zobaczmy sobie tę rozgrywkę do końca. Wszyscy są na czerwonym. Jedna osoba odpadła? Nie, patrz, dalej jest ten subscriber. <laughs> W ogóle fajny nick, subscriber. Uuu, to sobie chciałem zawsze zagrać. Fajna gierka. Se wybuchasz ten ludzi pod, pod sobą. O, teraz będą się spychali czymś chyba. Block lobbers, czyli po prostu będą rzucali w siebie blokami. No a tutaj no niestety kurczaki dojechały go. Przyjrzyjmy się, jak wygląda Bok Bok. Bok Bok to jest taki kurczak. No i ślimak wygrał. G Z. Dobra, i prawdopodobnie jak się uda, to jeszcze jedną rundkę bym poleciał na szybko. Takie mam plany dziki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest siedem osób, także powinna być, powinno się udać. Czy pokazuje siedem, ale no siedmiu nie ma. Tutaj moje achievementy powolutku. Do przodu. Cosmetic menu. Ja sobie morf-, morfnę się na tego, na Withera. A wy macie oczywiście czas w tym momencie, żeby zostawić jakąś tam prawilną łapeczkę w górę, nie? Pod tym odcinkiem. Poczekam z minutkę, jeżeli nikt nie dojdzie, to po prostu zakończę odcinek, będzie taki bardzo króciutki. Taki, taki szybki na rozluźnienie, tak na rano. Żebyście coś mieli, chociaż widzę, że powoli dołączają. Dobra. To coś z tego będzie. To czekamy w takim razie. Jak jest jedenaście osób, to zaraz, zaraz podołączają i zaraz będzie ich o wiele więcej.
Walka Witherów, co? No, trafiłem gnoja. Bardzo zdenerwował się teraz. Jaka walka Witherów, ty. jeden zero dla mnie. <laughs> Sam się by trafił. Kurde, trafiłem w niego. A, <laughs> dwa zero. Gdzie ty mi uciekasz, kumpel? Gdzie on poleciał? Nie widzę go. Uciekł mi, wygrałem wojnę tych, wojnę Witherów. Bum. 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 Uwielbiam Withera, Wither jest najlepszą. Ja sobie na drzewko pójdę. Pstryk. I mamy laga. Dlaczego mamy laga? Dobra, przeniosło. Okej, rozpoczynamy od parkura w górę. Nie powinien mieć jakichś większych problemów. Podejdę sobie tutaj. Hyc. Kurde. O cholera. Co ja odjebałem? A mogłem tak ładnie wygrać. Sporo z tych bloków. No niestety nie pykło mi tutaj. Przez swoją głupotę odpadłem tak naprawdę. It's raining anvils. Dobra, czyli tutaj mamy kowadełka. No kowadełka nie ma problemu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Naprawdę to kogoś trafiło?
Chasing leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's
To jest aż za prosto, żeby zginąć. Po chwili ginę.
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Bez komentarza.
Jako pierwszy ukończyłem. Bez komentarza, po prostu bez komentarza. Ja nie wiem, jak to się w ogóle mogło stać. To dotknąć też nie... Uuu, bąbelcia. A masz bąbelki fajne. <laughs> Nie, przepraszam, przepraszam. Lubię sobie popodrywać trochę. Ale są takie lagi, że na pewno nie damy rady tego przejść. Dziękuję. Lag matkożerca po prostu, nie? Co za lag poszedł. O mój Boże. O mój Boże. Nie wiem, dlaczego nazwałem go lagiem matkożercą, przepraszam za to. Dobra, podpływam sobie na środek i se czekam. Cię zaraz wyrzucę z tej kajuty i będziesz miał gnoju. Wow. Naprawdę? Jakim cudem? O Boże, to jest ten wyścig dziadowski. Sprawdzę coś, poczekajcie chwilę. Dobra, wiemy, że jak to się przechodzi. Trzeba troszeczkę przejść i później skoczyć. Wtedy nie cofa. Dziękuję. Trzeba trochę przejść. Czekajcie, zmienię tę piosenkę, bo jej kuźwa nienawidzę tej piosenki. Dlaczego jeszcze nie usunąłem? O, to jest zajebista piosenka. Itro Panda. Panda, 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 panda.
<laughs> Ja nie wierzę. Tak zginął. Gdzie? Ja już mam tylko jedno życie? Dobra. The fuck? Jak ich zeżarło? O, tego na pewno nie wygram, nie? Nie! Nie, dajcie mi, dajcie mi. Mam tylko jedno życie. Kurwa, dałem tylko jedno życie. Czego nie rozumiem? Mam tylko jedno życie. Patrz, gościu sobie normalnie wleciał. Jak król, kurwa. No i dupa. Ja! Co za penis, kurcze! Podziękował takie kumple, kuźwa. Pierdzialaj sen. Kurczak mnie próbuje. Dobra, zobaczę ile, ile po, ten pounikam kurczaka. Demet? Cześć, kurczak. Cholera. Ja... Ja po prostu nie mam pytań, słuchajcie. Nie mam, nie mam pytań. To też gdzie to jest po prostu... Idź pan, panie. Dobra, mordeczki, <laughs> serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i to było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. A się z wami żegnam. Do następnego i trzymajcie się. Yo!